Witajcie kochani, drugi dzień bitwy, podbite ulepszenia. Pięciogwiazdkowi bohaterowie bez zielonych. Nasza drużyna obronna, a chyba bez zmian od wczoraj. No i co? Uderzamy, zobaczymy, jak daleko dzisiaj zajdziemy. Ostatnio monofiolet, teraz to zbytnia ekstrawagancja. Wezmę sobie, myślę, że jeszcze żółtych. Fioletowo-żółtą ekipę 3 na 2. Wezmę Juna i Vivikę. Myślę, że totalnie taka neutralna. Z kontratakiem na Rigard. Rigard, tak. No dobra, mamy trochę klocków. Zrzucimy tu czerwone, coś się ładnie podciągnęło fioletowo-żółto po prawo. Dobra, w kombie weszły fioletowe. Ok, tu mamy niebieskie z żółtymi w środku, weszły też zielone. Myślę, że złożymy te fioletowe, a mogłem czerwone złożyć. Też by weszło. Dobra, Ryszard odpalił, ale my też odpalamy. Także leczymy. I tą prawą stronę spróbujemy, bo tam już Misandra odpalała. O, choroba, odrodzenie. No dobra, trudno. Żółte w Ryszarda. I myślę, że Junem go chyba dokończymy. Mam nadzieję właśnie, że zatrucie zadziała. Dobra, Wela wykończona. Uleczymy się Viviką. Mamy żółte w Rigarda, piękny, wszedł jakiś krytyk. Bo pięknie go to załatwiło. Dobra, wykończymy tanka. Żółte weszły w pustkę jeszcze. O, i znowu żółte z fioletowymi. No i to już po Magnim będzie. Dobra, pierwsze <laughs> koty za płoty. Elegancko poszło. Dobra. No teraz myślę, że żółto chyba niebiesko byśmy poszli. A nie, z dwóch żółtych, tak, zostawmy tych fioletowych. Ten Jean-François nie jest chyba aż tak, przy Vivice nie jest aż tak groźny. No dobra, mamy tu coś do złożenia. Po lewej też mamy tu czerwono-niebieskie takie kombo właśnie, żółte wejdą. O, i fioletowe weszły. Tu mamy na fioletowego smoka, tylko to wszystko pod Kunhenem. Ale no ryzyk fizyk, jak to mówią. Żółtych i tak nie ma. Wrzucimy tego smoka tak, żeby zahaczył dwa żółte. Dobra, uleczył.
Spróbujemy Jean-François troszeczkę mu napsuć krwi. Uderzymy smoka bez przesuwania, żeby żółte weszły w Kunhena. Dobra, weszło combo, weszło trochę też klocków. Jean-François odpala, więc spuścimy mu pajdę. Aj, nie starczyło. Dobra, on się nadzieje, a nie, bo on nie daje obrażeń, tylko spalenie. Teraz skupimy się na Weli. Jean-François i tak już jest odjechany. Dobra. Posejdon będzie odpalał. A można było poczekać z tym leczeniem. Dobra, w Vivikę? Nie, w Leonidasa. Dobra, mamy trochę fioletowych w środku, zrzucimy. Aeron, odpalimy go, chyba że poczekać nie, bo możliwe, że Leonidas by tego nie przeżył. Dobra, weszły fioletowe, weszło combo. Są żółte na dole. Załatwmy Posejdona, bo on wcześniej prawdopodobnie odpali. No i teraz skupmy się na Onatel. Mamy 4 żółte klocki. Odpala Leonidas, tutaj smoczek to powinien... Tak, odpaliło. Pozostałych. No i myślę, że Jun to już rozstrzygnie na naszą korzyść. Pięknie. Drugie zwycięstwo. Jednak te neutralne teamy, powiem wam, całkiem, całkiem idę. No dobra, tutaj bym nie brał żółtych. Z uwagi na Ursenę muszą być klocki, żeby żółci się tu sprawdzili. Więc wezmę niebieskich. Znaczy fioletowo-niebieską drużynę. Dobra, mamy fioletowe tam w Posejdona. Dobra. O, tu weszły w kombie. Smok powinien odpalić naszych dwóch przynajmniej bohaterów. No i Ariel spróbujemy załatwić, żeby nie dawała im tego boostu do many. Oberwie się też trochę Ursinie, dobra. No musimy coś rzucić, tylko tak, żeby Ursyny nie aktywować, a przynajmniej jak najpóźniej. Ładnie w kombie niebieskie na Sartanę, więc jedziemy. Posejdon. No myślę, że Ursena, bo mamy klocki pod nimi. Ach, choroba. Dobra, nadziała się na kontratak.
Sartana niestety nie. Zabrała nam Magniego, ale mamy pod nią smoka. Co prawda to nie starczyło, ale już jest blisko. Czerwone zrzucimy, ładnie niebieskie weszły w kombie. No i teraz możemy ciachnąć Sartanę do końca. I zostanie nam tylko Marianka, która ewentualnie może próbować jakichś dzikich uników. I zobaczymy, jak jej to pójdzie. Teo nie uniknęła. Tu też nie uniknęła. Znowu trzy fioletowe. Aeron troszeczkę nas podleczy. Mamy trzy niebieskie. Trzy fioletowe u góry. To odpali naszych bohaterów. Jeszcze ona sobie wystrzeli. Dobra. I jeśli nie uniknie, no to jest po sprawie. No i nie uniknęła. Dobra. 3-0. Idzie, idzie, idzie. Naprawdę idzie. Pniemy się. Dobra, Ursena znowu. Dwóch żółtych, jest Gravemaker, ja wiem. Zostawmy ich chyba. Zobaczmy. Dobra, jest trochę niebieskich, ale niestety w wele. Czerwone w środku. Dadzą nam niebieskie w Ursenę. Ciachniemy ją tak. Weszło kombo, weszły fioletowe, weszły niebieskie z żółtymi. I mamy jeszcze jeden klocek niebieski, który odpali nas, a na szczęście ją nie odpalił. Dobra, ładnie to wyszło. Ha, ładnie. Dobra, Gravemaker, bo on najszybciej będzie odpalał z całej reszty. O, co zaraz się przekonamy prawdopodobnie. Więc rzućmy w niego czerwone. O, ładnie tu weszły. Cztery fioletowe albo trzy niebieskie. Do wyboru, do koloru. Walniemy niebieskie, to powinno, ale nie. Powinno go załatwić, no niestety. Dobra, 4 w Posejdona. A i gdyby nie to odrodzenie. Dobra, mamy klocek w każdym bądź razie niebieski w Gravemakera. Tam zatrucie zadziałało na Posejdona. Wela i tak odpali. June kogoś nam zabierze. No aj, miałem nadzieję, że Obakana. Dobra, <laughs> trudno. Dobra, walimy, żeby Aeron nas uleczył. No i jedziemy. Wela pierwsza raczej się nabije, więc próbujemy ją. W pustkę fioletowe. Smok. Powinno to nabić. Tak jest, Sartanę, ale to walniemy Juna. Tam mam nadzieję, że to zatrucie na tyle będzie działało fajnie, że Wela sama się wykończy. Dobra, leczymy się dalej. Niebieskie klocki poszły po prawo. Mamy fioletowe, to odpali Sartanę. Jeżeli June jej nie zabierze, to mamy zwycięstwo w kieszeni. Cholera. Aj, klocki pod nim. <laughs> Potrzebuję pod nim klocki. Mamy fioletowy, dobra, powinien wystarczyć. <laughs> Ha, ha, ha. Dobra, bo no, leczący przeciwko atakującemu bez klocków to jest ciężka sprawa. Dobra, udało się. 4-0. No idzie, idzie dzisiaj. No dobra, i tu zostawimy tą ekipę. Jest June na tanku i Gravemaker po prawej. Dobra, mamy 3 fioletowe. Tu, 3 tu. Ładnie weszły w kombie. To niestety na tyle. Podciągniemy tu po lewej czerwone chyba. To nam złoży zielone na Domincję, co prawda, ale odpali nam dwóch naszych bohaterów wcześniej niż Juna. Spróbujemy Obakanem. A, odrodzenie, no dobra. Gravemakera. Wrzucimy Aerona, to może przynajmniej nas nie oślepi. Walniemy niebieskich i Gravemaker odjechał. Nie mają leczących, więc ten June szybko dosyć powinien zginąć, chyba że się będzie nieskończoność odradzał. No dobra, do 3 razy sztuka. Oj, no i dobra. Teraz tak, żółte walniemy. Domincja i tak odpalała. A coś rzucimy. Ładnie się nadziała na kontratak. Bardzo mi się to podobało. Przydałby się pod nim jakiś klocek. Jeden prawdopodobnie by wystarczył. Teraz złóżmy sobie tu fioletowe w środku. Jeden w pustkę. Weszło kombo, jeszcze niebieskie. Fioletowe. Richard odpalił. Na szczęście nikogo nie zabił. Seszat dokończyła Obakana, to my dokończymy Richarda. Wszystko w pustkę. Mamy leczenie, mamy sartanę i trochę niebieskich klocków. Więc Magni odpala. Tu żółte złożymy, złożymy się niebieskie. Pięknie fioletowe weszły. Mamy niebieskie pod Seszat, więc może to wystarczy. Ciach i oddamy jej. I bomba. I bomba poszło fantastycznie. 5-0, no nie spodziewałem się. Drugi dzień rewelacyjny. Zobaczymy, jaki będzie trzeci. Naprawdę fantastyczny grali dzisiaj. No dobra, zobaczymy, jak będzie dalej. Dzięki za obejrzenie, subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie i zapraszam Was na kolejne moje filmy, a przynajmniej na ten drugi dzień, drugi, przepraszam, na trzeci dzień bitew. Trzymajcie się, cześć.